10. Trujący ksylamit w blokach z wielkiej płyty. W latach 60. i 70. XX wieku w Polsce powszechnie stosowano ksylamit, impregnat do drewna mający chronić przed grzybami i owadami. Zawierał on jednak toksyczne związki, które okazały się szkodliwe, a nawet rakotwórcze. Mimo zakazu stosowania ksylamitu od 1993 roku wiele budynków z wielkiej płyty nadal zawiera tą substancję. Obecność ksylamitu w pomieszczeniu sugerować może unosząca się w powietrzu nieprzyjemna, uciążliwa, dusząca, chemiczna, niekiedy bardzo intensywna woń przypominająca zapach ulatniającego się gazu, ustępująca po wietrzeniu, lecz stale powracająca. Czynnikiem ryzyka jest obecność w pomieszczeniu podłóg, boazerii i innych drewnianych elementów wykończenia wnętrz pochodzących z okresu przed 1993 rokiem. Jeszcze w 2025 na warszawskim Targówku wykryto obecność ksylamitu w jednym z bloków. Mieszkańcy skarżyli się na ostry zapach, bóle głowy i problemy z oddychaniem. Sąd uznał mieszkanie za niezdatne do zamieszkania, a spółdzielnia została zobowiązana do pokrycia kosztów remontu i zapewnienia lokalu zastępczego. Usunięcie ksylamitu jest trudne i kosztowne, ponieważ substancja ta głęboko wnika w strukturę drewna. Wymaga to często całkowitej wymiany zaimpregnowanych elementów. Wiele mieszkań w Polsce, zwłaszcza w blokach z wielkiej płyty, może nadal zawierać ksylamit, co może stanowić realne zagrożenie dla zdrowia mieszkańców nawet obecnie. 9. Radioaktywne odpady Różan. W Różanie nad Narwią, około 90 km od Warszawy, znajduje się jedyne w Polsce krajowe składowisko odpadów promieniotwórczych. Działa od 1961 roku na terenie dawnych rosyjskich fortów z początku XX wieku. Zużyte zamknięte źródła promieniotwórcze, krótkożyciowe, nisko- i średnio aktywne, składuje się w podziemnym betonowym obiekcie składającym się z 17 komór. Po wykorzystaniu poszczególnych komór są one wypełniane betonem w celu ograniczenia poziomu promieniowania na zewnątrz. Wlana do środka jest również zaprawa cementowa, natomiast wlot komory zostaje odpowiednio uszczelniony i zamknięty. Skuteczność stosowania zabezpieczeń jest systematycznie sprawdzana przez kontrolę. Od kilku lat na terenie składowiska umieszcza się skażone materiały głównie ze szpitali oraz instytutów badawczych. Według oficjalnych informacji składowisko ma funkcjonować do lat 2038-2040, po czym odpady mają zostać przeniesione do nowego składowiska głębokiego. Na chwilę obecną, mimo oferowanych przez rząd zachęt finansowych, żadna gmina w Polsce nie zgłosiła się do utworzenia nowego składowiska odpadów promieniotwórczych. Ministerstwo Przemysłu rozważa zwiększenie rekompensat za składowanie odpadów tego typu, jednak lokalne społeczności obawiają się potencjalnych zagrożeń dla zdrowia i środowiska.
8. Nielegalne składowisko i komponenty do produkcji gazu bojowego Szołajdy. W 2019 roku w niewielkiej wsi Szołajdy w województwie wielkopolskim odkryto nielegalne składowisko około 200 ton toksycznych odpadów chemicznych, w tym trichlorku fosforylu, substancji wykorzystywanej do produkcji sarinu, jednego z najgroźniejszych gazów bojowych. Odpady zostały zgromadzone przez 35-letniego Daniela U., który bez zezwoleń przyjmował niebezpieczne chemikalia na swoją posesję. Po ujawnieniu sprawy mężczyzna uciekł za granicę, lecz został złapany w Niemczech i przekazany polskim służbom. Przez pewien czas w nikim nie wzbudzało podejrzeń, że na wskazany teren często wjeżdżały samochody ciężarowe. Dopiero później okazało się, że w ten sposób transportowano do tego miejsca kolejne beczki i pojemniki z niebezpiecznymi substancjami. Początkowo miały być one magazynowane w pomieszczeniach gospodarczych. Dopiero po pewnym czasie mieszkańcy zauważyli operatora koparki, który ziemią przysypywał podejrzanie wyglądające beczki. Wówczas mieszkańcy powiadomili władze samorządowe, policję i inne służby. Jak się okazało, w rozszczelnionych pojemnikach znaleziono różne niebezpieczne substancje, w tym komponenty do produkcji sarinu. Sarin to jeden z najbardziej groźnych gazów bojowych, jest bezbarwną, bezwonną cieczą, łatwo mieszającą się z wodą. Kilkanaście miligramów sarinu powoduje poważne negatywne zaburzenia zdrowotne już po kilku minutach ekspozycji. Został on użyty m.in. w ataku na tokijskie metro w 1995 roku, pozbawiając życia 12 osób. Odkryte składowisko stanowiło poważne zagrożenie dla zdrowia mieszkańców oraz środowiska. Wójt gminy rozważał ewakuację czterech okolicznych wsi i utylizację odpadów. Jednak mimo to przez długi czas brak środków finansowych uniemożliwiał usunięcie zagrożenia. Mimo upływu lat toksyczne substancje prawdopodobnie nadal znajdują się na posesji, a odpowiedzialność za ich utylizację pozostaje nierozstrzygnięta. 7. Kopaliny. W 1948 roku radzieccy geolodzy odkryli w Kletnie złoża uranu. W ciągu 5 lat intensywnych prac wydobyto około 20 ton rudy, która trafiła do Związku Radzieckiego, wspierając jego program nuklearny. Kopalnia działająca pod kryptonimem Kopaliny była ściśle tajna, nawet słowo uran zastępowano określeniem materiał. Rosjanie się nie patyczkowali, początkowo wydobywali uran z hałd, jednak wkrótce zaczęli drążyć chodniki. W ciągu zaledwie 3 lat wykonali 37 km wyrobisk na 9-10 poziomach, w tym 3 szyby, 27 sztolni oraz liczne wyrobiska boczne. Pracę w Kletnie mogli prowadzić na mocy umowy między rządem PRL a bratnim Związkiem Radzieckim zawartej w 1948 roku. Pozwalała im ona na prowadzenie poszukiwań rud uranu na terenie całego kraju.
Prace prowadzone były przez polskich robotników, w tym więźniów i żołnierzy z poboru pod nadzorem radzieckich inżynierów. Warunki były trudne, a środki ochrony osobistej praktycznie nie istniały. Nikt nie prowadził statystyk chorób i wypadków, ale przypuszcza się, że było ich wiele. Ze względu na brak podstawowego sprzętu ochronnego, mask przeciwpyłowych i innych, wiele osób zachorowało na pylicę. Po odejściu od władzy Stalina w 1953 roku kopalnię zamknięto, a wejścia wysadzono, by ukryć jej istnienie. Nawet kiedy kopalnia formalnie już nie funkcjonowała, nadal miała pozostać tajemnicą. Podobnie było w innych miejscach. Kopalnia w Kletnie nie była bowiem jedynym takim zakładem na Dolnym Śląsku. Stanowiła jedynie część radzieckich tzw. zakładów przemysłowych R1, w skład których wchodziły również m.in. kopalnie w Kowarach, Radonowie, Janowej Górze czy Marcinkowie. Łącznie zakłady przemysłowe R1 zatrudniały około 20 tysięcy osób. Ostatnia z kopalni w Kowarach została zamknięta w 1973 roku. Dziś część kopalni udostępniona jest do zwiedzania jako podziemna trasa turystyczno-edukacyjna. 6. Składowiska azbestu. W Polsce wciąż istnieje wiele budynków zawierających azbest, materiał niegdyś popularny w budownictwie ze względu na swoje właściwości izolacyjne i odporność na ogień. Jednak z czasem odkryto, że włókna azbestowe są rakotwórcze, co doprowadziło do wprowadzenia zakazu jego stosowania pod koniec lat 90. W kraju funkcjonuje kilka profesjonalnych miejsc przeznaczonych do bezpiecznego składowania odpadów azbestowych. Jednym z nich jest Zakład Utylizacji Odpadów w Koninie, który posiada specjalistyczne instalacje do unieszkodliwiania odpadów niebezpiecznych, w tym azbestu. ZUO Konin działa zgodnie z rygorystycznymi normami środowiskowymi, zapewniając bezpieczne składowanie i przetwarzanie odpadów. Innym znaczącym składowiskiem jest obiekt w Małociechowie. Jest to jedno z największych składowisk azbestu w województwie kujawsko-pomorskim, oferujące kompleksowe usługi związane z usuwaniem i składowaniem wyrobów zawierających azbest. Firma zajmująca się przedsięwzięciem posiada wszelkie niezbędne zezwolenia i doświadczenie w bezpiecznym obchodzeniu się z tym niebezpiecznym materiałem. Jednak pomimo istnienia takich składowisk, proces usuwania azbestu w Polsce postępuje wolno. Według raportu Najwyższej Izby Kontroli pełne usunięcie azbestu z polskich budynków może potrwać jeszcze około 60 lat. Wynika to z wysokich kosztów, braku świadomości społecznej oraz niewystarczającej liczby wyspecjalizowanych firm zajmujących się demontażem i utylizacją azbestu. Jednak choć dziś azbest kojarzy się wyłącznie z zagrożeniem zdrowotnym, w starożytności uchodził za cudowny materiał. Grecy zauważyli, że tkaniny zawierające azbest nie palą się, dlatego wykorzystywano go do wyrobu knotów do lamp oliwnych, a nawet królewskich szat, które można było czyścić, wrzucając je do ognia. Dopiero wiele wieków później zorientowano się, że to cudowne włókno niesie niewątpliwe zagrożenie zdrowotne.
5. Kilkadziesiąt tysięcy ton nielegalnych odpadów. Żeleźnik. W lutym 2023 roku w Żeleźniku, niewielkiej miejscowości w gminie Strzelin na Dolnym Śląsku, ujawniono jedno z największych nielegalnych wysypisk śmieci w Polsce. Na terenie nieczynnej kopalni piasku odkryto, że pod grubą warstwą ziemi zakopano być może nawet setki tysięcy ton niesortowanych odpadów komunalnych i być może również odpadów ropopochodnych. Do ujawnienia procederu doszło dzięki działaniom inspektorów Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska we Wrocławiu, którzy prowadzili obserwację terenu przy użyciu drona. Podczas kontroli przyłapano na gorącym uczynku kierowców dwóch ciężarówek, którzy próbowali zrzucić około 60 ton odpadów. W trakcie interwencji jeden z kierowców usiłował przejechać inspektorów, jednak w ostatniej chwili zdążyli oni odskoczyć. Na miejsce przyjechała policja. Funkcjonariusze policji od razu zatrzymali 4 osoby, w tym właściciela kopalni. W toku śledztwa ustalono, że proceder trwał od dłuższego czasu, a ilość zakopanych odpadów może sięgać niewyobrażalnych dla zwykłego obywatela ilości. Decyzją Okręgowego Urzędu Górniczego we Wrocławiu z maja 2023 roku spółka odpowiedzialna za incydent, właściciel zakładu wydobywania piasku Żeleźnik 1, została zobowiązana do usunięcia nieprawidłowości polegających na zgromadzeniu odpadów komunalnych w wyrobisku. Obecnie sprawa jest w toku. 4. Napromieniowany Mercedes G-klasa, przejście graniczne Zosin-Uściług. W kwietniu 2024 na przejściu granicznym łączącym Polskę z Ukrainą ukraińskie służby celne zatrzymały pojazd osobowy marki Mercedes G500. Systemy detekcji promieniowania wykryły obecność izotopu radu na konstrukcji pojazdu, szczególnie w rejonie tylnych kół. Pomiar wykazał promieniowanie gamma wynoszące 27 mikrosiwertów na godzinę w odległości 10 cm od powierzchni samochodu, co znacznie przekracza naturalne tło wynoszące około 0,08 mikrosiwerta na godzinę. Chociaż poziom promieniowania nie stanowił bezpośredniego zagrożenia dla zdrowia, incydent wzbudził poważne obawy. W pojeździe nie znaleziono żadnych obcych obiektów radioaktywnych, co sugeruje, że skażenie mogło być wynikiem kontaktu z zanieczyszczonym środowiskiem, np. przejazdu przez teren skażony lub kontaktu z przedmiotami pokrytymi farbami radowymi używanymi dawniej do malowania zegarków i kompasów. Natomiast w maju 2025 czeskie władze wstrzymały prace budowlane na 300-metrowym odcinku autostrady D11 w pobliżu miasta Trutnov, niedaleko granicy z Polską. Podczas rutynowych badań stwierdzono, że niektóre próbki gleby wykazują poziom promieniowania nawet 15 razy wyższy niż dopuszczalne normy. Źródłem skażenia okazał się popiół z węgla spalanego w dawnej elektrowni Požici, który zawierał pierwiastek radon. Oba incydenty, napromieniowany samochód na granicy oraz skażona gleba w Czechach, podkreślają znaczenie ciągłego monitorowania i kontroli promieniowania w różnych aspektach życia publicznego.
3. Gaz pod Bolimowem. Bolimów to miejsce nierozstrzygniętej bitwy w 1915 roku na froncie wschodnim pomiędzy wojskami niemieckimi i rosyjskimi. Bitwa przeszła do historii ze względu na pierwszą próbę zastosowania przez Niemców broni chemicznej na szeroką skalę w historii konfliktów wojskowych. 31 stycznia 1915 Niemcy zdecydowali się na atak gazowy. Pozycje rosyjskie zostały ostrzelane 18 tysiącami pocisków artyleryjskich o symbolu 12T wypełnionymi bromkiem ksylitu o łącznej masie 72 ton. Ze względu jednak na niską temperaturę powietrza, około minus 3 stopnie Celsjusza, gaz ten nie parował, w związku z czym Rosjanie nie odnotowali nawet jego obecności. W maju 1915 roku Niemcy ponownie użyli broni chemicznej w tym rejonie, tym razem wypuszczając 262 tony chloru z 12 tysięcy butli. Atak ten spowodował obrażenia u tysięcy żołnierzy i cywilów, a chmura gazu niesiona wiatrem dotarła nawet do niemieckich pozycji, powodując straty we własnych szeregach. 2. Radioaktywne odpady na prywatnej posesji Siedlec. We wrześniu 2024 roku mieszkańcy Siedlca, niewielkiej miejscowości w województwie wielkopolskim, przeżyli chwilę grozy. Na jednej z prywatnych posesji odnaleziono aż 50 źródeł promieniowania, wśród nich niebezpieczny rad oraz inne radioaktywne substancje. Materiały te były trzymane w bańkach, butelkach, a nawet w otwartych pojemnikach, zarówno w budynkach mieszkalnych, jak i na terenie podwórza. Choć poziom promieniowania w otoczeniu nie przekroczył dopuszczalnych norm, służby nie miały wątpliwości, sytuacja wymagała natychmiastowej reakcji. Właściciel posesji, u którego dokonano odkrycia, nie przedstawił żadnych zezwoleń ani dokumentów potwierdzających legalność przechowywanych materiałów. Śledczy próbowali ustalić, skąd pochodziły odpady oraz do jakich celów miały być wykorzystywane. Niewykluczone, że substancje te trafiły tam w wyniku nielegalnego procederu handlu odpadami radioaktywnymi, podobnie jak miało to miejsce w innych przypadkach w Europie w ostatnich latach. Na miejsce przyjechało 10 zastępów Straży Pożarnej, jednostki policji oraz specjalistyczne grupy ratownictwa chemiczno-ekologicznego z Poznania i Leszna. Działania koordynowano przy udziale ekspertów z Państwowej Agencji Atomistyki. Teren został zabezpieczony, a znalezisko zaczęto inwentaryzować i usuwać z zachowaniem najwyższych środków ostrożności. Dla mieszkańców sąsiednich domów było to ogromne zaskoczenie. Nikt nie przypuszczał, że w ich spokojnej okolicy może dojść do tak poważnego zagrożenia radiacyjnego. 1. Tlenek węgla. Zatrucie tlenkiem węgla, potocznie zaczadzenie, jest to zatrucie gazowe powodowane przez wdychanie tlenku węgla. Jest najczęściej spotykanym zatruciem gazowym. Stanowi 75% wszystkich zatruć zaplanowanych i od 32 do nawet 55% zatruć przypadkowych. Jest najczęstszą przyczyną zatruć w wielu krajach.
Tlenek węgla powstaje w wyniku niepełnego spalania substancji zawierających w cząsteczkach węgiel, m.in. w wyniku spalania substancji organicznych, węgla drzewnego, węgla kamiennego, gazu czy paliw płynnych. Tlenek węgla, czyli potocznie czad, jest bezbarwny, bezwonny i lżejszy od powietrza, co powoduje, że łatwo się z nim miesza i rozprzestrzenia. Najwięcej zatruć stwierdza się w sezonie zimowym. Jest to związane z mniejszą wentylacją pomieszczeń i używaniem urządzeń grzewczych. W Polsce każdego roku dochodzi do setek przypadków zatrucia czadem. W sezonie grzewczym 2024-2025 odnotowano ponad 4000 zdarzeń związanych z emisją tlenku węgla, w których poszkodowanych zostało niemal 1200 osób. Do jednej z najbardziej wstrząsających sytuacji z udziałem czadu doszło w marcu 2010 roku w Głoskowie pod Warszawą. W jednym z domów znaleziono całą kilkuosobową rodzinę bez oznak życia. Choć początkowo podejrzewano celowe działania jednej z osób z rodziny, brak widocznych obrażeń skierował śledztwo na inną hipotezę – zatrucie tlenkiem węgla, czyli czadem. Do dość niecodziennego zdarzenia doszło również w Rosji w 2013 roku. W rosyjskim Lajszewie cała rodzina odeszła z tego świata przez gnijące ziemniaki. W piwnicy, gdzie je przechowywano, nagromadziły się toksyczne opary, m.in. tlenek węgla i siarkowodór, powstałe podczas rozkładu warzyw. Wchodząc tam kolejno, członkowie rodziny tracili przytomność. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym kanale nowe odcinki pojawiają się w każdą niedzielę około godziny 21. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego Instagrama oraz Facebooka.